Ty sobie żarty z nas wszystkich robisz? Nagrywasz jeszcze filmik i opowiadasz, że a, twoje długi to nie są do osób fizycznych, tylko do banku czy do jakiejś tam instytucji. Ja wiem, ty bank traktujesz jako miejsce, na które się napada z książeczką sfałszowaną wojskową w ręku, żeby coś wyłudzić. A instytucje, kto by się tym przejmował? My mamy za to wszystko płacić? Za swoje długi? My mamy je spłacać? My do zusu mamy płacić, a ty masz nie płacić? Ty masz się rozbijać luksusowym samochodem po mieście, bo ci się nie chce płacić swoich długów? Powiedz mi, jak to jest. Złożyłeś wniosek o upadłość konsumencką w czerwcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Od tamtej pory nie mogłeś realizować swoich zobowiązań, nie mogłeś nic spłacić? To dlaczego w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku kupiłeś sześćdziesiąt tysięcy akcji firmy Happy Pack za dwanaście tysięcy złotych? Kilka miesięcy po tym, jak zgłosiłeś się do sądu, że upadłeś. A i tak miałeś dwanaście koła na taką fanaberię. I miesiąc później sąd przyklepał twoje bankructwo. Wiedział o tej transakcji, czy nie wiedział? Więc powiedz mi, czy twoja upadłość konsumencka jest prawdziwa, czy to jest cwaniackie zagranie, żeby tym razem kogoś innego zrobić w konia? Sąd. Instytucje jakieś tam. Żeby się wykpić ze swoich zobowiązań. Powiedz mi, jesteś bankrutem, czy jesteś znowu cwaniakiem, a to już blisko oszusta? To jest obrzydliwe. Obrzydliwe. Ty potrafiłeś się chwalić, że kupiłeś bilety na jakąś galę za dwa tysiące złotych. Pff, patrzcie, mam dwa tysiące. Pff, kupiłem bilety V I P. To było głośno, tym się chwaliłeś. A po cichutku biegłeś? Wysoki sądzie, czy ja mógłbym stempelek, że jestem golasem, że nic nie mam, że jestem bankrutem? Chujem jesteś, nie bankrutem. Ale teraz tak, odkąd ogłoszono twoją upadłość, to już żaden komornik do ciebie się dobrać nie może. Jak miałeś jeszcze jakieś długi, które nie są tu wpisane, bo kto wie, czy wszystkie są wpisane, to teraz już jest problem. Już tak łatwo odzyskać pieniędzy od ciebie nie będzie. Nie ma bata, że sąd tego nie widzi. Nie ma takiego bata. Dobrze ci poszło na początku tej historii. Nie ma bata, że sąd i syndyk to klepnął. Przykro mi, zweryfikujesz te słowa za jakiś czas, ale będziesz musiał spłacać wszystko i komornicy do ciebie wrócą.